Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Singla. Moi drodzy, ja nazywam się ljaypl, a ty, jeżeli lubisz seryjkę z Minecrafta, e, Singla, czy w ogóle Minecrafta i tak dalej, grasz, nie wiem, oglądasz, lubisz i tak dalej, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, a teraz, już nie przedłużając, ja się wyciszam, wlatuję intro i lecimy z kolejnym odcinkiem z Minecraft Singla. Siemano, mam nadzieję, że nie uciąłem za bardzo mikrofonu, bo w sumie nie wiem tak naprawdę. E, słuchajcie, jesteśmy sobie normalnie, rozumiesz, w Minecraft Singlu na moim kochanym tutaj świecie, w, w miejscu, gdzie powstanie nowa baza i chciałbym się tutaj pochwalić e, osiągnięciami, które ostatnio udało się e, zrobić. E, jeżeli, e, prawda, nie jesteś na bieżąco ewentualnie z live'ikami, których jest sporo, jeżeli chodzi o Minecrafta, e, singielka. No i dzisiaj zresztą również będzie właśnie live'ajek z tegoż oto świata, więc zapraszam Cię już teraz serdecznie na tego live'a. Myślę, że będzie koło godziny, e, ja wiem, piętnastej, szesnastej, coś w tym stylu. Ehm, cóż się tutaj zmieniło poza ewentualnie tym portalem? No ostatnio udało się zrobić, uj, ja bym wpadł do lawy normalnie. Udało się zrobić tutaj taką bardzo fajną ścieżkę, takie można by powiedzieć wejście na tą część góry, która będzie właśnie moim e, domem. Tak to mniej więcej sobie wygląda. Użyłem różnych elementów, które tutaj em, powiedzmy tworzą nowy nether e, i wydaje mi się, że efekt finalny wygląda naprawdę, naprawdę interesująco. Zresztą można by sobie tutaj jakoś później screenshota pierdyknąć i będzie naprawdę to fajnie wyglądało. Em, mam potki w razie czego na odporność na ogień, mam jedzenie, mam jakieś wszystkie potrzebne elementy. E, jestem w trakcie budowy, można by powiedzieć, tutaj takiego e, przejścia, takiej tej, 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 może nie kolejki, tylko em, takiej autostrady z e, obecnej bazy, która do tej pory mi gdzieś tam cały czas służyła, aż do tej właśnie tutaj netherowej, dzięki czemu będę mógł sobie się w miarę szybko w przeciągu tam kilkunastu sekund dostać w jedno, w drugie miejsce. Myślę, że to będzie całkiem e, interesujące, bo wiecie, chociażby jak będę chciał sobie naprawić przedmioty albo coś w tym stylu, no to będę mógł sobie na szybko polecieć tam e, do endu, pyk, a tutaj e, przy portalu mam blok, który respi mnie dokładnie tutaj, w tym miejscu, znaczy w, w tamtym miejscu, w sensie, że przy portalu. No i dzisiaj chciałbym się spróbować wreszcie zająć troszeczkę może bazą. Dalej nie mam koniecznie takiego jakiegoś super pomysłu, jak chciałbym zrobić tą bazę, aczkolwiek oh shit. Aczkolwiek chciałbym się troszeczkę za to zabrać i mam nadzieję, że mi się to po prostu uda zrobić. Dzień dobry, Edek, czy ty możesz dać mi spokój, bo ja chcę tutaj odcinek prowadzić, jeszcze nos mnie swędzi i, i zaraz kichnę i po prostu i siedzi mi po prostu w nosie i to jest niefajne. Poszedł. O, trzy enderpearl. No i dobra, może się przyda. Ehm, Więc chciałbym troszeczkę tutaj dzisiaj się tym zająć. No, za dużo przedmiotów nie mam poza ewentualnie tymi warp stemami czy jakimiś warp blokami, ale wydaje mi się, że tymi nie będziemy się zajmować. Zarówno soul soilem również nie.
Bazaltu bym troszeczkę chciał mieć, ale niestety go raczej nie mam. No mam tutaj, no to tyle, co, co faktycznie można by było się pobawić, powiedzmy samym, samym designem, powiedzmy, domu. Tutaj myślę, że mączki kostnej możemy sobie troszeczkę ze sobą zabrać. Um, ewentualnie tutaj jakieś mamy deski, mamy te półbloki, jakieś tutaj lampy, polish bazalt, żeby zrobić w sumie z tego, bo dzięki temu będę miał takie jakby filary być może. Blackstone'a chyba nie mam, a wiem, że gdzieś go chyba tutaj nawet miałem, czy nie miałem, a może i nie miałem, już teraz sam nawet nie pamiętam tak naprawdę, e, bo... A nie, przepraszam, mam Blackstone'a, bo Blackstone też by był spoko, jakbyśmy zrobili z niego na przykład taki wypolerowany. Eee, I z niego w sumie moglibyśmy sobie zrobić, czekaj, tutaj mamy półbloki i chyba to tak samo jak ze stone bricków, tak, z tego możemy zrobić chiselety, a z tego możemy zrobić jeszcze briki. Więc e, wydaje mi się, że tak, zróbmy sobie może trochę brików, bo one wyglądają dosyć interesująco i wydaje mi się, że mogłyby tutaj... No czemu ty nie idziesz do lawy? Da zimno ci będzie. E, moglibyśmy sobie tutaj dzięki temu w jakiś sposób podziałać. Nie chcę tutaj budować, bo wtedy zniknie mi cały ten ym, obszar, więc dobra. Mamy jakąś tam część, powiedzmy, surowców i spróbujemy coś z tym zadziałać. Zobaczymy, czy mój wielki mózg budowniczego tutaj spróbuje, że tak powiem, się uaktywnić i, i, i jakoś coś tutaj zbuduje. Nie wiem. E, w każdym razie ścieżka będzie sobie leciała tędy. Podejrzewam, że będzie sobie zakręcała gdzieś tutaj i wejście powinno być, wydaje mi się, gdzieś właśnie tutaj, bo baza będzie mimo wszystko w większości też w środku, więc tutaj będzie tylko i wyłącznie jej taka zewnętrzna część. No ale spróbujmy sobie może zrobić jakiś jakkolwiek wejście, czy, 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 czy... No właśnie ciężko tutaj powiedzieć, jak to, jak to miałoby wyglądać. Na pewno chciałbym, żeby było połączenie tych mm, desek, jak i właśnie tych crimson desek. I teraz tak, moglibyśmy sobie z bazaltu zrobić mm, jakiś tam filar, nie? W sensie, że z bazaltu ogólnie będą na przykład filary. Um, Dajmy na to, tutaj by było wejście, w sensie nie, tutaj by było wejście. Moglibyśmy tutaj zrobić od dołu w ten sposób i tutaj połączyć na przykład deskami w ten sposób. Maybe. Nie wiem, kombinuję po prostu, nie mam konkretnego pomysłu, ale chcę zobaczyć, jak będzie wyglądało takie połączenie. Dobra, tragedii nie ma. Chcę zobaczyć po prostu z tych nowych bloków, żeby coś pobudować, nie? Hmm, no nawet to już jest jakiś, powiedzmy, dobry, dobry, powiedzmy, kierunek. No i tutaj można by było ewentualnie zrobić właśnie...
No, takie, takie, takie elementy. Tu wiem, że jest niesymetrycznie, ale takie elementy po prostu właśnie z tego drewna. Na pewno to drewno i to drewno do siebie pasują i wyglądają całkiem interesująco. E, pytanie jeszcze, czy z tym Blackstone'em, czy faktycznie tutaj bym chciał tego Blackstone'a używać, czy ewentualnie może też na przykład tych desek. To już chyba prędzej, nie? Hmm. Bo te elementy właśnie Blackstone'a, czyli właśnie te chiselety i tak dalej, one są bardzo spoko, ale wydaje mi się, że bardziej pasowałyby do e, wnętrza, do jakiegoś pomieszczenia może, czy coś ewentualnie, żeby zrobić podłogę w sumie. To też nawet by mogło wyglądać, powiedzmy, ciekawie. Ewentualnie tak i można by było zrobić z bazaltem coś. No, to by było, to, to by było nawet spoko, bo bazalt ogólnie, jako podłoga, mega mi się podoba. W sensie, może nie, że całościowo, bo za dużo może by tego było, ale przynajmniej po części. I na przykład wtedy z tych bloków, a właśnie z tych wypolerowanych można by było zrobić jakieś ścieżki. Ona jest w ogóle troszeczkę jaśniejsza niż ta cegła w ogóle, nie? No tak. A, hmm, to ewentualnie może tak, w ten sposób te bloki. Coś takiego. No to, to wtedy bardziej pasuje niż to raczej. To już jest jakiś, powiedzmy, krok, w sensie jakiś tam e, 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 no, jakaś myśl, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem sam, nie wiem sam. To, to musicie napisać, musicie, musicie. Wydaje mi się, że na live będzie mi mimo wszystko troszeczkę łatwiej tworzyć, bo może faktycznie ludzie będą mogli mi podpowiedzieć. Czy ja mam siekierę? Gdzie jest moja siekiera? Bo ja nie mogę tego sprzątnąć w ogóle. O, a jak nie mogę tego sprzątnąć, to mnie szlag trafia. Dobra, zobaczmy w ogóle, jak to z daleka będzie wyglądać, tak orientacyjnie. Um, Dobra, takie połączenie będzie ciekawe. Przede wszystkim, wiecie, to jest też kwestia, że te bloki są mimo wszystko nowe i zarówno dla mnie, jak i dla was jest to coś nowego, jest to coś, do czego jeszcze oko się, że tak powiem, nie przyzwyczaiło do połączenia tych bloków, więc tak jak tworzenie takich e, elementów e, dekoracyjnych i bardzo fajnie mi się je udało zrobić i połączyć i, i, i cieszy to oko i wygląda ciekawie, tak jeżeli chodzi właśnie typowo o dom, bazę czy coś tego typu, no to tutaj już jest nieco więcej, nieco więcej e, kombinowania. Ten warp y, block, czy tam warp, y, nie wiem jak to się nazywa, bo tu jest warp stem, a tutaj będzie, jak to się nazywało, kuźwa, halo, gdzie to było? To był warp, warp block, no tak. E, więc ten blok wydaje mi się byłby też dobry do ewentualnie może jakichś ścian, no raczej podłogi niekoniecznie, chociaż w sumie jakby się tak na podłogę dało, No tak, tak średnio to wygląda, jak mam być szczery. Jakby do, do podłogi totalnie mi to nie pasuje. Do ściany może z jakimś połączeniem z jakiegoś bloku może by faktycznie wyglądało, ale szczerze, ten blok jak dla mnie póki co jest bezużyteczny i nie mam dla niego konkretnego zastosowania, bo nawet chyba go tutaj w ogóle nie użyłem, a użyłem tutaj naprawdę wielu, wielu rodzajów bloków, więc to tylko dowodzi temu, jak bardzo dla mnie ten blok jest taki mech. Taki, taki mech. Wolałbym, żeby coś z tego można było ewentualnie jeszcze zrobić, niż, niż faktycznie używać tego. Eee, więc tak, na pewno głównym budulcem będzie to drewno, te deski. A, jeszcze jedna rzecz, bo przecież ja mogę sobie ten warped stem ogarnąć i go ogołocić. A to już zmienia postać rzeczy, bo dzięki temu możemy sobie połączyć to w ten sposób. No. Ljay ma małe olśnienie. Mhm. I czy Blackstone mógłby być wtedy dachem? Albo jakimiś takimi elementami od góry? No nie wiem. Wydaje mi się, że drugi poziom chciałbym zrobić po prostu z tym drewnem. Nie? Czy tam jakąś drugą część i dopiero ewentualnie na samym górze, na samej górze można by było pocisnąć z Blackstone'a. Czy to by wyglądało dobrze? W sensie to połączenie mi się podoba, te elementy też mi się podobają. Jakoś byśmy tu mogli, kurczę, ogarnąć, no. W sensie nie zwracajcie uwagi na to, co ja robię, ja po prostu sobie próbuję to jakoś, e, że tak powiem, e, wymyśleć, skombinować, żeby to razem, razem ze sobą jakoś wyglądało, nie? No nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że to, to jest jakiś w dobrą stronę, bo generalnie te ogołocone właśnie mm, stemy są bardzo ciekawie wyglądającym blokiem. Bardzo ładnie to wygląda, czy z tej strony, czy z tej strony, więc wydaje mi się, że tutaj można by było użyć to w ten sposób na przykład. O! Na przykład można by było to zrobić tak. Tutaj zrobić normalnie dechę. O, no i tutaj wtedy na przykład przed tym dać blok albo obok. No, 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 no. Dobra, pokombinuję, pobawię się. Mam już jakiś, powiedzmy, zarys tego, jak to wygląda, jak mi się to podoba, czy mi się to podoba, czy nie. Mam nadzieję, że wam w jakiś sposób również możecie, tak jak mówię, dawać komentarze i propozycje z tym, jak chcecie ewentualnie, żeby to wyglądało, jak uważacie, że wyglądałoby to fajnie, jakie połączenie bloków i tak dalej, bo wydaje mi się, że to będzie najlepsza część, najlepsze rozwiązanie, czyli filary z bazaltu, Czy tam jakieś takie dodatkowe elementy do, dookoła, czy coś właśnie z bazaltu, bo to jest bardzo fajny taki neutralny swego rodzaju blok, zresztą pasuje do wielu naprawdę rzeczy. Przypomina troszeczkę takie drzewo, troszkę takie tego. Myślę, że tak, ogołocone te stemy będą takim dodatkowym elementem, jeżeli chodzi o ściany. Deski wydaje mi się, że troszeczkę mniej, ale myślę, że również można by było ich użyć sporo, jeżeli chodzi o takie dodatkowe elementy, jakieś tam płotki, półbloki, schodki i tak dalej. W połączeniu oczywiście z Crimson, z, Boże, gdzie to jest kuźwa, Crimson Planksami, których będę musiał też troszeczkę e, pozbierać. No tutaj mamy Crimson Hyphae, który... A to jest właśnie ten, tak? No tak, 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 to jest ten, o. Który jak ogołocimy, w ogóle wygląda kozacko i szczerze, taką podłogę mógłbym zrobić. Taką i w połączeniu z... Czekajcie, bo Soul Soil nas nie spowalnia, nie? No nie. Więc może ewentualnie z Soul Soilem jeszcze coś będę mógł pokombinować. To, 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 to też jest takie ciekawe w sumie, nie? Czekajcie, gdzie jest ten bazalt? Eee, tu jest. Bo bazalt możemy postawić w ten sposób, żeby miał tą całą swoją strukturę, albo możemy go postawić w ten sposób. To też wygląda na swój sposób ciekawie. Nie wiem, w każdym razie podoba mi się ten blok, tak jak on wygląda, bo przypomina mi troszeczkę takiego slime blocka, ale no na przykład taka struktura jest zbyt surowa, zbyt taka mocna, ale jak już jest ogołocone, to wygląda nawet sympatycznie. Więc ewentualnie coś będę z tym kombinował, a póki co zostawiam was już dzisiaj w spokoju, żebyście mogli sobie porozkminiać, co wam się podoba, co nie. Też nie chcę robić za długiego odcinka, zważywszy na to, że chcę się troszeczkę dzisiaj zająć em, na live'ie tym wszystkim. Wiem, że nic konkretnego super nie zrobiłem. Myślałem, że dam radę, ale tak jak mówię, są to dla mnie cały czas bardzo nowe bloki, cały czas się uczę, a nie chcę zrobić czegoś, co później stwierdzę, że e, nie podoba mi się, albo zbudować coś na siłę i w ogóle. Dlatego wolę pokombinować, pobudować, zobaczyć, co mi się podoba, co wam się podoba i faktycznie połączyć to wszystko w jedną całość i zrobić ładną bazę, tak? Bo na przykład ten portal mi się mega podoba, ta ścieżka mi się podoba. Dobrym krokiem idę, ale jeszcze sporo przede mną. Myślę, że jak uda mi się zrobić cały dom, połączyć to w jakiś różny sposób, te, te, te nie wiem, struktury i tak dalej, to później będzie już coraz łatwiej. Mam nadzieję w każdym razie. Ewentualnie zaczniemy tutaj budować blokami, które normalnie znamy. To też byłoby nawet spoko, chociaż to mamy nether, więc no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, trzeba pokminić. To nic. To tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Wbijajcie do sklepu sklep kropka p l, zapraszam na serwerek l j m c kropka p l i widzimy się na live'iku. Miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się. Pa, pa!